Czytanie z trzeciej Księgi Królewskiej. W one dni przybył Eliasz do judzkiego Bersabee i zostawił tam sługę swego, a sam podążył w stronę pustyni jeden dzień drogi. Gdy przyszedłszy siedział pod jednym jałowcem, zapragnął dla siebie śmierci i rzekł: Dosyć mi, Panie, weź życie moje, bom ja nie lepszy od ojców moich. I rzucił się na ziemię i zasnął w cieniu jałowca. A oto anioł pański dotknął go i rzekł mu: Wstań, a pożywaj. Spojrzał, a oto u głowy jego chleb podpłomny i naczynie z wodą. Pożywał więc i pił i zasnął znowu. A wrócił anioł pański po raz wtóry i dotknął go i rzekł mu: Wstań, pożywaj, bo wielka jeszcze droga przed tobą. A on powstawszy pożywał i pił i szedł o sile tego pokarmu 40 dni i 40 nocy aż do Bożej góry Horeb.